Zasada ósma. Nie zwalczaj szkodliwych nawyków. W zasadzie tej ujawniają się pewne zaskakujące prawdy o tym, jak powstają złe nawyki oraz jak je pokonywać. Pokazuje ona, dlaczego zwalczanie nawyku jest błędną strategią, która często skutkuje powrotem do niego oraz tłumaczy, co robić zamiast tego. W dzieciństwie cały czas martwiłem się, że mój tata może umrzeć. Zanim skończyłem 10 lat, razem z rodzeństwem zobaczyliśmy, że po kryjomu pali papierosy. Prawdopodobnie krył się właśnie przed nami, żeby nie zaszczepić nam nałogu. Kiedy jednak znaleźliśmy jego mini cygara, zaczął palić też przy nas. Zdumiewało mnie to, że palił wyłącznie w samochodzie. Nigdy na imprezach, w domu czy w pracy, tylko w samochodzie. Podjąłem kilka nieśmiałych prób, by go oduczyć, ale nic nie działało. Aż do pewnego dnia, 10 lat później, gdy niechcący skłoniłem go do rzucenia tego trwającego 40 lat nałogu. Aby było jasne, co zaszło, muszę najpierw w skrócie wytłumaczyć, w jaki sposób utrzymują się nałogi. Charles Duhigg w swojej książce Siła nawyku, w której omawia, jak i dlaczego tworzą się nawykowe zachowania, dlaczego trzymają nas w szachu i jak możemy się od nich uwolnić, wprowadził pojęcie pętli nawyku. W uproszczeniu pętla taka składa się z trzech elementów. Bodziec, czynnik wyzwalający nawykowe zachowanie, np. stresująca narada albo niepożądane zdarzenie, rutyna, nawykowe zachowanie, np. zapalenie papierosa albo zjedzenie czekolady, nagroda, efekt tego zachowania u ciebie, np. poczucie ulgi czy radości. Kiedy w wieku 18 lat zrezygnowałem ze studiów, by założyć swój pierwszy startup informatyczny, przeczytałem książkę Skuszeni Nira Eyala. Opowiada ona o tym, jak dzięki eksploatowaniu pętli nawyku wielkie korporacje mediów społecznościowych i firmy internetowe doprowadzają do uzależnienia użytkowników od swoich produktów. W okresie, gdy czytałem tę książkę, wpadłem na moment do domu i przypadkiem zostawiłem ją w łazience. Mój tata, który bardzo lubi czytać w ubikacji, sięgnął po nią. Dowiedział się o pętli nawyku i zrozumiał, że do palenia skłania go bodziec, samochód, rutyna, otwieranie drzwiczek w samochodzie, sięgnięcie po papierosa i zapalenie oraz nagroda. Pod wpływem nikotyny wydziela się w mózgu dopamina. Następnego dnia podszedł do samochodu, wyjął z pudełka papierosy, włożył do niego mini lizaki i nigdy więcej już nie zapalił. Pętla nałogu została przerwana. Jego miejsce zajął inny, mniej uzależniający nawyk, a w konsekwencji poprawiły się prognozy zdrowotne mojego taty. Niezależnie od tego, czy zdawał sobie z tego sprawę, nauka potwierdza, że postąpił bardzo słusznie, nie próbując podejmować walki z nałogiem, tylko zastępując ostatni etap pętli mniej uzależniającą nagrodą, lizakami. Nowe, niezwykłe badania naukowe ujawniły, jak bezsensowne są próby zwalczenia złych nawyków oraz dlaczego osoby postępujące w ten sposób zwykle wracają do nałogu.
Czy zauważyłeś, że jeśli za bardzo skupiasz się na zaprzestaniu czegoś, w końcu do tego wracasz i robisz to jeszcze intensywniej? Dzieje się tak, ponieważ jesteśmy istotami nastawionymi na działanie, nie na bezczynność. Ali Sharot, którą poznaliśmy przy okazji zasady trzeciej, powiedziała mi, aby dostać w życiu coś dobrego, czy to kawałek tortu, czy awans, zazwyczaj musimy podjąć pewne działanie, zrobić coś, żeby to osiągnąć. W rezultacie mózg przywykł do uważania, że z nagrodą wiąże się aktywność. Kiedy więc mamy nadzieję na coś dobrego, uruchamia się sygnał startu, który skłania nas do działania i to zaraz. Sharot przytoczyła eksperyment, w którym powiedziano ochotnikom, że mogą naciskać guzik, aby otrzymać nagrodę $1, albo inny guzik, aby uniknąć zdarzenia negatywnego, straty dolara. Okazało się, co pewnie nie będzie zaskoczeniem, że uczestnicy, którzy naciskali guzik z nagrodą, robili to dużo szybciej niż ci drudzy. Mózg kojarzy nagrody z działaniem, dlatego działanie należy łączyć z nagrodą. Ponadto niektóre badania pokazały, że im bardziej człowiek próbuje stłumić jakieś działanie czy myśl, tym bardziej prawdopodobne jest, że je podejmie. To znakomity argument potwierdzający siłę manifestacji. Otrzymujesz to, o czym myślisz, ale jednocześnie kolejne świadectwo, że zwalczanie nawyku czy odpędzanie myśli o nim nie jest mądrą strategią. W badaniu opisanym w 2008 roku w Appetite stwierdzono, że grupa ochotników, którzy starali się nie myśleć o jedzeniu, zjadła więcej niż grupa, która nie starała się tak myśleć. W tej pierwszej grupie zadziałał tzw. behawioralny efekt odbicia. Podobnie w badaniu relacjonowanym w 2010 roku w Psychological Science grupa palaczy, którzy starali się powstrzymywać od myśli o paleniu, w rzeczywistości myślała o nim częściej niż grupa, która nie podejmowała takich prób. Przypominam sobie pewną radę, której udzielił mi instruktor w szkole jazdy, gdy miałem 18 lat. Samochód zawsze będzie podążał za twoimi oczami. Jeżeli nie chcesz się obijać o zaparkowane wzdłuż ulicy auta, nie skupiaj się na nich, bo będziesz zawsze ku nim skręcał. Patrz do przodu, przed siebie, tam, gdzie chcesz, żeby jechał twój samochód. Wygląda to na stosowną analogię pokonywania i wyrabiania nawyków. W ostatecznym rozrachunku człowiek robi właśnie to, na czym się koncentruje, dlatego nie skupiaj się na rzuceniu palenia, nie walcz z nim. Skup się na zachowaniu, którym chcesz je zastąpić. Dyrektor pracowni neuronauk afektywnych i społecznych na Uniwersytecie Oregońskim Elliot Bergman pisze, że jeśli jesteś palaczem i mówisz sobie, że masz nie palić, mózg nadal słyszy słowo palić. Jeżeli natomiast mówisz sobie, że będziesz żuć gumę, ilekroć zachce ci się papierosa, mózg dostaje bardziej pozytywny, zorientowany na działanie przedmiot, na którym się może skupić. Wyjaśnia to, dlaczego mini lizaki pozwoliły mojemu tacie rzucić palenie. Nie tylko usunął papierosy ze schowka w samochodzie, ale zastąpił palenie ich nową czynnością, na którą mógł się nastawiać mózg – ssaniem lizaków.
Jeżeli chcesz się uwolnić od szkodliwego nawyku, wyśpij się. Kiedy ty sypiasz? Przez ostatnich 10 lat niemal co tydzień słyszę to pytanie z ust tylu dziennikarzy, moderatorów paneli dyskusyjnych i reporterów, że nie jestem w stanie ich spamiętać. W tle tego pytania, które zawsze wprawia mnie w lekkie zakłopotanie, kryje się milczące założenie, że nie byłbym w stanie osiągnąć swojego sporego sukcesu zawodowego przy jednoczesnym dostatecznym wysypianiu się. Tymczasem prawda jest odwrotna. Zawsze dobrze się wysypiam. Nie pozwalam na to, aby jakiekolwiek zebranie, spotkanie czy telekonferencja były zaplanowane na wcześniejszą godzinę niż 11 i rzadko korzystam z budzika, bo od dawna wiem, że sen jest fundamentem sukcesu, a nie jego hamulcem. Russell Poldrack, profesor psychologii z Uniwersytetu Stanforda, mówi: kiedy jesteś zestresowany, wzrasta prawdopodobieństwo, że zrobisz coś, czego nie chcesz robić. Oznacza to, że w sytuacji stresu rośnie ryzyko, że skusisz się na dopaminowy dopalacz, np. w postaci słodyczy, wysoko przetworzonego jedzenia, narkotyków, porno czy alkoholu. Dlatego do najważniejszych rzeczy, jakie można zrobić w celu utrwalenia nowych nawyków, czyli aby we wczesnej fazie wykonać dostatecznie wiele powtórzeń danego zachowania i by odpowiednie grupy neuronów w mózgu zintegrowały się dzięki jednoczesnemu odpalaniu, należy utrzymywanie stresu na niskim poziomie, zwłaszcza w krytycznym wstępnym stadium formowania się nawyku. Jeden z najskuteczniejszych sposobów jest jednocześnie trywialnie prosty. Dobrze wysypiaj się w nocy. Bez względu na to, co starasz się poprawić, od zmiany stylu życia towarzyskiego do rzucenia papierosów, sen ci w tym pomoże. Jeżeli chcesz nabrać formy, wiedz, że dostatek snu poprawia szybkość, siłę i wytrzymałość. Chcesz lepiej radzić sobie w pracy? Wiedz, że brak snu zmniejszy twoją produktywność. A jeśli należysz do kadry kierowniczej, ucierpi twoja uwaga, koncentracja, pogoda ducha, a nawet etyka postępowania. W przypadku, gdy starasz się zrzucić wagę czy zdrowiej się odżywiać, wiedz, że niedostatek snu obniża stężenie leptyny, hormonu dającego organizmowi sygnał nasycenia. Ponadto prowadzi do większego wydzielania greliny, zwanej hormonem głodu, substancji, która wzmaga apetyt i magazynowanie tłuszczu oraz może skłaniać do sięgania po niezdrowe przekąski. Jeśli chcesz się więc pozbyć jakichś starych nawyków i wprowadzić nowe, zapomnij o wszelkich skomplikowanych strategiach, trikach i podchodach, a skoncentruj się na sprawach elementarnych. Zdołasz dokonać zmian, jeżeli zadbasz o dobre samopoczucie, uwolnisz się od nadmiernego stresu i będziesz się dobrze wysypiać. Nie zajmuj się więcej niż jednym nawykiem naraz.
Wszyscy wiemy, że kluczem do sukcesu jest siła woli, ale jeszcze mniej więcej 25 lat temu mieliśmy bardzo uproszczony pogląd na jej temat. Traktowaliśmy ją jako umiejętność, która raz wyrobiona pozostaje z nami na zawsze. Zmieniło się to, gdy Mark Muraven, obecnie profesor na Uniwersytecie Albany w stanie Nowy Jork, wykazał w swoim doktoracie, że siła woli słabnie w miarę jak z niej korzystamy. W 1998 roku przeprowadził on słynny dziś eksperyment. Ustawiał w laboratorium salaterkę z rzodkiewkami i tacę ze świeżo upieczonymi ciasteczkami, po czym wprowadzał pojedynczo ochotników należących do dwóch grup, którym zasugerowano, że eksperyment będzie dotyczył percepcji smaku. Osobom w pierwszej grupie powiedziano, że mają zjeść ciasteczka, a zignorować rzodkiewki, natomiast w drugiej trzeba było ignorować ciasteczka i jeść tylko rzodkiewki. Po upływie 5 minut do pomieszczenia wchodził eksperymentator i po kwadransie dawał uczestnikowi niemożliwe do rozwiązania zadanie. Konsumenci ciasteczek, mający nienaruszone rezerwy siły woli, byli zrelaksowani i podejmowali wielokrotne próby rozwiązania zagadki, niektórzy przez ponad pół godziny. Średnio upływało im na tych próbach 19 minut, zanim się poddawali. Zupełnie inaczej zachowywali się natomiast konsumenci rzodkiewek, którzy mieli powstrzymywać się przed sięgnięciem po pyszne ciasteczka, co uszczupliło ich zasoby siły woli. Zagadka frustrowała ich i otwarcie wyrażali swoje poirytowanie. Jedni bezradnie opierali głowę na stole, inni nie mogli się wręcz opanować, darli kartki i krzyczeli, że to strata ich czasu. Średnio pracowali nad zagadką około 8 minut, czyli mniej niż połowę czasu, który spędzili nad jej rozwiązywaniem członkowie drugiej grupy. Od czasu przeprowadzenia słynnego badania ciasteczkowo-rzodkiewkowego wielu innych naukowców również testowało i wykazywało obecność zjawiska wyczerpywania się siły woli. Koncepcję, że siła woli nie jest po prostu umiejętnością, a raczej można ją porównać do mięśnia, bo tak jak mięśnie wyczerpuje się w miarę pracy. W jednym z eksperymentów ochotnicy, którym na pierwszym etapie polecono nie myśleć o pewnych sprawach, na drugim etapie nie mieli siły powstrzymać wybuchów śmiechu, kiedy eksperymentator próbował ich rozbawić. W innym doświadczeniu dano uczestnikom do obejrzenia wzruszający film i poproszono, by nie poddawali się emocjom. W wykonywanym przez nich potem teście o charakterze wydolnościowym, nieemocjonalnym, ludzie ci, tak jak nieszczęśni konsumenci rzodkiewek, szybciej się poddawali. Jeśli zatem nauka nie myli się co do tych ustaleń, pokłady siły woli są wyczerpywalne. W konsekwencji jest jasne, że im większą presję, restrykcje i obciążenia nakładamy na siebie podczas prób pozbywania się starych nawyków i wyrabiania nowych, tym mniejszą szansę mamy na powodzenie, a większą na efekt odbicia. Zwalczanie nawyków to marny pomysł, osłabi tylko twoją siłę woli i zwiększy ryzyko powrotu do dawnego zachowania. Właśnie dlatego nie działają drakońskie krótkoterminowe diety. Kiedy człowiek ma poczucie, że pozbawia się czegoś, czego bardzo pragnie, prawie zawsze ponosi porażkę.
W badaniu z 2014 roku blisko 40% osób stwierdziło, że nie dotrzymało postanowień noworocznych, ponieważ cel był niemożliwy do długofalowego utrzymania albo nierealny. A 10% powiedziało, że przyczyną niepowodzenia było podjęcie zbyt wielu postanowień. Dlatego jest szalenie ważne, aby wprowadzane zmiany były niewielkie i możliwe do zrealizowania, by dało się je utrzymać bez konieczności ogromnych poświęceń, które uszczuplą zasoby siły woli. Zamiast pozbywać się jednocześnie wszystkiego, co ci nie odpowiada, powinieneś nastawić się na ograniczoną liczbę celów, co zwiększy szanse zrealizowania któregokolwiek z nich. W obliczu wielu radykalnych, nieosiągalnych zamiarów, wymagających licznych poświęceń, twoja siła woli będzie przeciążona i wyczerpie się, a ty poniesiesz porażkę i wrócisz do punktu wyjścia. Z tego też powodu wielu psychologów i badaczy stwierdziło, że najlepszym sposobem na dokonywanie zmiany nie jest zwalczanie starego nawyku czy pozbawianie się nagrody, co przynosi skutki przeciwne do zamierzonych, tylko znalezienie nowych nagród, zdrowszych i mniej uzależniających, ale mimo wszystko przynoszących autentyczną satysfakcję. Zasada nie zwalczaj szkodliwych nawyków. Jeżeli chcesz pokonać jakieś złe przyzwyczajenia, nie walcz z nim. Odwołaj się do funkcjonującej w twoim przypadku pętli nawyku i podejmij stanowcze działania, aby ją zmodyfikować. Nie pracuj nad kilkoma sprawami jednocześnie. Im więcej rzeczy będziesz próbował zmienić naraz, tym mniejsze będziesz miał szanse na zmianę którejkolwiek z nich. W trakcie wyrabiania nowego nawyku pamiętaj, aby dbać o siebie i porządnie się wysypiać. Śpij, ćwicz, ruszaj się, uśmiechaj się, baw się, słuchaj, czytaj, oszczędzaj, nawadniaj się, stosuj głodówki, buduj, twórz. Twoje nawyki decydują o twojej przyszłości. The Diary of a CEO.